Małe pytanie zadał Waldemar Mazga i Nowiny. Czy stracona szansa na klubowy rekord zdejmie dodatkową presję z drużyny, czy jednak nie, bo najważniejszy jest awans?
Najważniejszy jest awans. Doceniamy każdy punkt. Dzisiaj graliśmy, myślę, z dobrą, zorganizowaną drużyną, która gdzieś tam nieźle broni dostępu do bramki. Wydaje mi się, że wszystkich <laughs> meczy nie da się wygrać, także trzeba cieszyć się nawet z jednego punktu. Najważniejsze, że nie straciliśmy bramki.
Kolejne pytanie również od pana Waldemara. Mecz dwóch najlepszych defensyw ligi musiał skończyć się bez goli?
Nie, no myślę, że kto strzeliłby to jedną bramkę, pewnie by zdobył 3 punkty. Szkoda tego meczu, szkoda, że nie udało nam się wygrać, ale tak jak powiedziałem, cenny punkt i pracujemy, żeby w następnym meczu u siebie z Radunią już zostały 3 punkty.
Kolejne dwa pytania od Biura Prasowego Stali Rzeszów. Czy mając na uwadze przebieg tego spotkania, punkt Was zadowala, czy pozostaje spory niedosyt?
Myślę, że spory niedosyt z tego względu, że graliśmy u siebie. Pomimo tego, że graliśmy w dziesiątkę, drużyna pokazała charakter, każdy walczył jeden za drugiego. Mieliśmy stuprocentową sytuację w ostatnich minutach, także myślę, że ten mecz możemy ocenić pozytywnie. Wiadomo, zabrakło zwycięstwa, ale takie mecze też budują drużynę.
Za Wami siódme spotkanie. Czy dzisiejsze spotkanie z Olimpią było dotychczas najtrudniejszym w sezonie?
No można tak powiedzieć, bo było 0-0, aczkolwiek wcześniejsze mecze też były bardzo ciężkie. Mieliśmy w niektórych meczach też dużo szczęścia, dlatego wygrywaliśmy. Dzisiaj tego szczęścia troszkę zabrakło, ale tak jak powiedziałem, no, nie przegraliśmy, to jest najważniejsze, zdobyliśmy jeden punkt i czekamy na następny mecz. Jeszcze jakbym mógł powiedzieć, to chciałbym podziękować bardzo mocno kibicom, którzy dzisiaj nas dopingowali.
Dziękuję.
Już dawno, dawno nie czułem się tak na stadionie jak dzisiaj, gdzie ten doping był od pierwszej do 90 minuty, także wielki szacunek wszystkim kibicom, którzy przyszli na stadion, którzy nas dopingowali i cieszę się, że mogę grać w takim klubie z takimi kibicami.